W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Władysławie, Królu Węgier, módl się za nami. Święty Władysławie, Władco Sprawiedliwy, módl się za nami. Święty Władysławie, naśladowco Chrystusa Króla, módl się za nami. Święty Władysławie, wierny sługo Maryi, módl się za nami. Święty Władysławie, przyjacielu Polaków, módl się za nami. Święty Władysławie, wzorze pobożności, módl się za nami. Święty Władysławie, w prawości niedościgniony, módl się za nami. Święty Władysławie, szerzycielu chrześcijaństwa, módl się za nami. Święty Władysławie, obrońco swojej ojczyzny, módl się za nami. Święty Władysławie, Ojcze najsłabszych wdów i sierot, módl się za nami. Święty Władysławie, wspomożycielu ubogich, módl się za nami. Święty Władysławie, czcicielu świętego Stefana, módl się za nami. Święty Władysławie, opiekunie zakonów, módl się za nami. Święty Władysławie, rycerzu Chrystusa, módl się za nami. Święty Władysławie, miłośniku cnót rycerskich, módl się za nami. Święty Władysławie, oddany codziennej modlitwie, módl się za nami. Święty Władysławie, surowy dla siebie, łaskawy dla innych, módl się za nami. Święty Władysławie, zatroskany o rozwój Kościoła, módl się za nami. Święty Władysławie, pragnący wolności dla Ziemi Świętej, módl się za nami. Święty Władysławie, orędowniku uboga, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Władysławie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty wybierasz ludzi każdego stanu, aby pełniąc Twoją wolę wzrastali w świętości i budowali Twoje królestwo. Prosimy za wstawiennictwem świętego Władysława, szlachetnego i mężnego króla Węgier, abyśmy naśladując jego prawość i pobożność, zasłużyli na łaskę oglądania Ciebie w Twoim królestwie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.